Witajcie, kochani. Chodząc po internecie, często na pewno napotykacie się na jakieś strony bądź na ludzi, którzy bardzo dumnie i szumnie nazywają się w swoich tytułach, podtytułach uczniami Jezusa. Uczeń Jezusa, uczniowie Jezusa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy bliżej przyjrzycie się tym społecznościom, którzy grupowo nazywają się uczniami Chrystusa, uczniami Jezusa, albo pojedynczej osobie, która też nosi taki pseudonim. Ja teraz tutaj nie mówię konkretnie o jednej osobie, o konkretnej osobie, <clears throat> mówię ogólnie. I także oczywiście nie odnoszę się do wszystkich, tylko do tych, którzy te przydomki noszą fałszywie. Na czym rzecz polega? Ano, tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli bliżej się przyjrzycie takiemu człowiekowi, czy też grupie ludzi o takich pseudonimach, tytułach, to można często zauważyć, że ludzie ci nie przestrzegają przykazań Bożych, nie chodzą tak, jak chodził Pan Jezus, nie robią tego, co robił Pan Jezus, natomiast bardzo dumnie wklejają wszędzie te swoje pseudonimy, niki, czy tam zwał jak zwał, prawda? Pismo Święte wyraźnie nam mówi, kto jest uczniem Pana Jezusa, jak postępował Pan Jezus, czy mamy Go naśladować, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest nakreślone, to są proste wersety, <clears throat> zaraz sobie je odczytamy i będziecie wiedzieli, co to znaczy być prawdziwym uczniem Pana Jezusa. No więc tak, zaczniemy sobie, moi drodzy, Ewangelia Jana, 8 rozdział, 47 werset, na przykład. I czytamy tak. Kto jest z Boga, słucha słów Bożych. Wy dlatego nie słuchacie, że nie jesteście z Boga. Moi drodzy, <clears throat> te słowa mówią nam o tym, że ten, który prawdziwie słucha słów Pana Jezusa lub Boga Ojca, bo to są dwie inne osoby, a nie tak jak uczą niektórzy, że jest to jedna osoba. To nie jest jedna osoba, bo to są dwie osoby. Więc jeżeli ktoś słucha słów Bożych, Słowa Bożego, wtedy my wiemy, że pochodzi z Boga. Ten, kto nie słucha, z Boga pochodzić nie może. Czy też od Boga pochodzić nie może. Te słowa mówią o tym wyraźnie. Co to znaczy pochodzić od Boga? Co to znaczy być od Boga? Co to znaczy, że ktoś jest z Boga? Ano to znaczy, że stara się w swoim życiu naśladować Pana Jezusa, bo to jest wierne odzwierciedlenie Boga Ojca, który wszystko, co chciał nam przekazać, przekazał swojemu Synowi. I my, obserwując postać Pana Jezusa, wiemy, co podoba się Panu Bogu, Bogu Ojcu oczywiście. Ponieważ Pismo Święte mówi, że Boga nikt nigdy nie widział. Bo tak jest, ponieważ Boga Ojca nikt nigdy nie widział. Jest to niemożliwe. Natomiast Pana Jezusa widzieliśmy, Syna Bożego, oczywiście, który też jest Bogiem, ponieważ został zrodzony przez swojego Ojca, jak mówi Pismo Święte, a więc według swojego rodzaju jest Bogiem. To jest naturalne i to jest zauważalne w naszym życiu. Ja już to kiedyś tłumaczyłem, że człowiek rodzi człowieka, kotek rodzi kotka, a Bóg zrodził Boga. To jest proste. Ale <clears throat> nie o tym tutaj chcę rozmawiać. Tak więc, moi drodzy, tylko ten jest z Boga, tylko ten jest uczniem prawdziwym Pana Jezusa, kto słucha słów Bożych. Mówi ten werset. To jest pierwszy z wersetów, które chciałem omówić i omówiłem, prawda? To są proste rzeczy, jak widzicie, ale czytamy sobie dalej. Ewangelia Łukasza, rozdział 6, 46. Dlaczego więc mówicie do mnie, Panie, Panie, a nie robicie tego, co mówię? Bardzo wymowne, prawda? Kochani, nie od dzisiaj tak jest, bo tak już było, jak tu widzicie, za czasów, kiedy Pan Jezus chodził po ziemi. Wtedy już byli ludzie, którzy nawet w Jego obecności, przy Nim zwracali się do Niego Panie, tak? Zwracali się do Niego, no, uznając jego zwierzchnictwo, ale nie robili tego, co mówił. Tak samo jest i dzisiaj. Ci ludzie, o których wspominałem, po prostu wielu z nich, ponieważ ja nie wrzucam wszystkich do jednego worka, którzy noszą takie niki czy pseudonimy, nie wrzucam, ponieważ sam być może kiedyś określę się tak gdzieś, że jestem uczniem Pana Jezusa, więc nie wolno wrzucać tam wszystkich. Natomiast mówię o tych fałszywych uczniach Pana Jezusa. <clears throat> To samo właśnie robią oni co kiedyś, czyli <clears throat> mówią, Pan Jezus jest moim Panem, Chrystus jest moim Panem, ja jestem uczniem Pana Jezusa. Ale nie robią tego, co mówi. Pan Jezus mówi, nie łam przykazań Bożych, a oni łamią przykazania Boże. Czy to jest uczniostwo? No nie za bardzo, prawda? I moi drodzy, <clears throat> ten werset, dlaczego więc mówicie do mnie, Panie, Panie, a nie robicie tego, co mówię? <clears throat> Ten werset wyraźnie pokazuje, że tacy ludzie byli i są teraz. To jest obłuda. Ludzie, którzy na koszulkach noszą wielkie napisy I love Jesus. Ja kocham Jezusa. Jezus jest moim Bogiem, Jezus jest moim Panem i tak dalej, i tak dalej. Noszą czapeczki z napisami, noszą koszulki, noszą dresy, noszą łańcuchy z wisiorkami, z krzyżami, bransoletki, cuda wianki, długopisy z napisami kocham Jezusa, jestem uczniem Jezusa. Moi drodzy, oni są uczniami Jezusa. Oczywiście ci, którzy nie słuchają, co mówi Pan Jezus, oni są uczniami tylko na tych koszulkach, tylko na czapkach, ale nie w swoich sercach. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie, prawda? My nie mamy pokazywać swoją koszulką, że ja jestem uczniem Jezusa. Oczywiście w koszulkach, tak szczerze mówiąc, chociaż nie podoba mi się to, nie jestem przekonany do tego, to nie widzę w zasadzie tak aż jakichś rażących takich, coś, co by mnie mocno raziło, że ktoś sobie tak nosi. No niech sobie nosi, bo sobie tak czuje. Ja nie potępiam, ale przede wszystkim Musimy zrozumieć, że my mamy mieć Pana Jezusa w sercu i swoim postępowaniem pokazywać, swoim zachowaniem w różnych sytuacjach, że wtedy się okazujemy, że jesteśmy uczniami Pana Jezusa. Wtedy, a nie, że ja sobie noszę napisy albo czy w ogóle, że mówię, że ja jestem uczniem. To nic nie znaczy. Te słowa i te koszulki nabierają sensu dopiero wtedy, kiedy my swoim postępowaniem pokazujemy, że jesteśmy uczniami Pana Jezusa. Wtedy. Moi drodzy, jeszcze mam przyszykowane tutaj wersety 2. Teraz sobie zobaczymy, co to znaczy być uczniem Pana Jezusa, co to znaczy znać Pana Jezusa. Kiedy Go znamy, kiedy Go poznajemy, co to znaczy ten etap, ten moment. I to, czego nauczał, co pokazywał Pan Jezus. Czytamy sobie Ewangelię Świętego Jana, rozdział 5, werset 14. Potem Jezus znalazł go w świątyni i powiedział do niego: oto wyzdrowiałeś. Nie grzesz więcej, aby nie przydarzyło ci się coś gorszego. Moi drodzy, kiedy uzdrowiony człowiek był szczęśliwy, cieszył się, że Pan Jezus go uzdrowił, to usłyszał właśnie takie słowa: nie grzesz więcej, aby nie przydarzyło ci się coś gorszego. Pan Jezus nie powiedział: uleczyłem cię, jesteś zdrowy, odpuściłem ci grzechy, a teraz idź i rób, co chcesz. No nie powiedział tak. I moi drodzy, jeżeli Pan Jezus dał nam przykład tymi słowami, że mamy nie grzeszyć, to czy chciał nam poprzez te słowa powiedzieć, że możemy grzeszyć? Czy wy słyszycie teraz, co ja mówię? Czy wy słyszycie, jak to brzmi? Pan Jezus mówi, nie grzesz więcej, a zwodziciele mówią, nic się nie przejmuj, możesz grzeszyć.
I teraz taki pseudouczeń Pana Jezusa, nie, przepraszam, pseudouczeń Jezusa, bo to są już nawet nie uczniowie Pana Jezusa, tylko uczniowie Jezusa, kolegi swojego. Taki pseudouczeń Jezusa wstaje rano, przeciąga się i szykuje się do całego dnia w grzechach. I mówi, nic się nie przejmuję, ponieważ na wieczór przed spaniem klepnę regułkę i Pan Bóg mi wybaczy wszystkie obrzydliwości, które zrobiłem, ponieważ Pan Bóg wybacza. Dlatego mogę sobie robić, co chcę. Moi drodzy, jeżeli ktoś tak robi, to niech nie żyje w jakiejś iluzji, ponieważ żadnego takiego grzechu nie będzie przebaczonego, żaden taki grzech nie będzie wybaczony. Grzech, który jest popełniany z premedytacją, od którego człowiek nie chce się odwrócić, nie będzie wybaczony. Jeżeli dobrowolnie grzeszymy, to jaka ma być ofiara za ten grzech, mówi Słowo Boże. Dlatego prawdziwi uczniowie prawdziwego Pana Jezusa szanują te słowa: nie grzesz więcej, aby nie przydarzyło ci się coś gorszego. Moi drodzy, i teraz przeczytamy sobie na sam koniec, co to znaczy znać Pana Jezusa. Co to znaczy, że Go poznałem? Często ludzie nowonarodzeni, a przynajmniej którzy za takich się uważają, mówią, oni już znają Pana Jezusa, bo On do nich przyszedł i się na nowo narodzili. Przez okres około roku poznałem takich ludzi i moi drodzy, nie było tam żadnego nowego narodzenia się. Nie było żadnej znajomości Pana Jezusa, oprócz tego, że przeczytali o Nim w Piśmie Świętym i wiedzieli, że ktoś taki był. A nie mają chyba nawet pojęcia albo nie mają pojęcia, kim był, kim jest, czy w ogóle wiara w nich jest, że On jest. Czy są przekonani w 100%, że Pan Jezus istnieje nadal. I to było w moim życiu bardzo smutne.
Teraz zobaczymy sobie, kim jest człowiek narodzony na nowo, prawdziwie. A potem poznajemy, że go znamy, jeśli zachowujemy jego przykazania. Pierwszy list świętego Jana, rozdział 2, werset 3. Jeszcze raz. A potem poznajemy, że go znamy, jeśli zachowujemy jego przykazania. Proste. I jeszcze raz. Po tym poznajemy, że go znamy, jeśli zachowujemy jego przykazania. Czytamy dalej. Kto mówi, znam go, <clears throat> czyli uczniowie Jezusa, pseudo tacy, mówią, że go znają, tak? A nie zachowuje jego przykazań, czyli grzeszą, łamią prawo Boże, jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Jeszcze raz. Kto mówi, znam go, a nie zachowuje jego przykazań, jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Moi drodzy, nie wiem, czy trzeba te słowa tłumaczyć, bo to są proste słowa. I tutaj nie ma żadnych przenośni drugiego, piątego, dziesiątego dna. Tutaj nie potrzeba filozofa. Nie potrzeba. To są proste słowa. Kto mówi, że go zna, a nie zachowuje jego przykazań, jest po prostu kłamcą. To jest wszystko. Jeżeli dumnie nazywasz się uczniem Jezusa i mówisz, że go znasz, a niektórzy twierdzą, że bardzo dobrze znają całe Słowo Boże i wypisują swoje mądrości, a nie zachowujesz Jego przykazań, to te słowa mówią, że jesteś kłamcą. Po prostu, zwyczajnie kłamiesz. To jest proste. I moi drodzy, nie wiem, jak tu jeszcze tłumaczyć ten werset, bo on jest prosty. Dlatego na podstawie tego wersetu możemy sobie, że tak powiem, wziąć ten werset jako radar i rozpoznawać prawdziwych i fałszywych uczniów Pana Jezusa. Ten werset jest jak radar. Ten werset odkrywa fałsz, kłamstwo, obłudę, hipokryzję. Ten werset.
Po czym poznajemy, że jesteśmy w Chrystusie, jak to niektórzy też dumnie mówią, że On jest w Chrystusie. Ja jestem w Chrystusie. I idzie i grzeszy. To sobie teraz poczytamy, kto jest w Chrystusie. Lecz kto zachowuje Jego słowo, w nim prawdziwie wypełniła się miłość Boga. Potem poznajemy, że w nim jesteśmy. Po czym poznajemy, że w nim jesteśmy? Lecz kto zachowuje Jego słowo? Kto zachowuje słowo Pana Boga? Ten werset jest powiązany z tymi wersetami dwoma. To nie jest osobny werset, który mówi, że wypełnia się jakaś miłość Boga i można robić, co się chce. Absolutnie. Po tym poznajemy, że jesteśmy w Nim, kiedy, co robimy. Po tym poznajemy, że Go znamy, jeśli zachowujemy Jego przykazania. A jeśli Jego przykazania zachowujemy, wtedy prawdziwie się w nas wypełnia miłość Boga. Proste. Kto mówi, że w nim trwa, powinien sam postępować jak on. Takie podsumowanko, można powiedzieć. To jest pierwszy list świętego Jana, rozdział 2, werset 6. Podsumowanie wszystkiego. Kto mówi, że jest w Chrystusie, kto mówi, że w nim trwa, powinien sam postępować jak on. A jak on postępował? Ano mówił, nie grzesz więcej, nie grzesz więcej, bo spotka cię coś jeszcze gorszego. Przyjdą jeszcze bardziej złośliwe, okropne demony niż te, od których cię uwolniłem, jeśli będziesz grzeszył. Dlaczego? Dlatego, że jak grzeszysz, dajesz przystęp złym duchom, które istnieją, mimo tego, że ich nie widzimy. Bo świat duchowy jest ściśle powiązany z materią, czego mądrale tego świata, ateiści, psychologowie różnej maści nie chcą przyjąć, bo i nie rozumią. Pismo mówi, że materia wzięła się od ducha, a nie na odwrót. Najpierw był Pan Bóg, Bóg Ojciec, który jest duchem. I to z ducha, z siły Bożej wzięła się materia. I ta materia jest podtrzymywana do życia, do istnienia, do funkcjonowania duchem. I ten duch jest nieodłącznym elementem życia każdego z nas.
Moi drodzy, to na tyle w tym filmiku. Niech ten film będzie dla Was, tak jak tu użyłem takich słów, radarem do rozpoznawania prawdziwych i fałszywych uczniów Pana Jezusa. Dziękuję Wam wszystkim, kochani, za uwagę. Błogosławię Was wszystkich, bez wyjątku. I do następnego filmiku. Trzymajcie się i z Panem Bogiem.